Halo, halo, dzień dobry. Słuchajcie, kochani, to może być dosyć wyjątkowy odcinek. Odcinek będzie wyjątkowy, dlatego że, uwaga, jadę naprawdę. I to wcale nie jest wyjątkowe, ale wyjątkowe jest to, kto na tej prawdzie na mnie czeka. Tam jest driftobus.
No i fajnie.
W końcu uruchomiony po 2 latach oczekiwania na nowy silnik. W końcu jego nowy właściciel, tak, nowy właściciel może nim upalać. Więc, że tak powiem, w środku tygodnia postanowiłem jeszcze raz odwalić się jak szczur na otwarcie kanału i lecę właśnie na Tor Prawdę, by tam zobaczyć, co Maciek, bo też jakby jest nowy właściciel z Maćkiem. O, a tutaj Krzysiu szedł, mój znajomy, który niestety nie wie, że mam nowego busa, więc nie odmachał. Pozdrawiamy serdecznie. Więc powracając do tematu, jedziemy zobaczyć, co mój imiennik będzie potrafił już wyczyniać z nową maszyną. Maszyna ma przeszła mocne zmiany. Mianowicie ośka, która się wyginała z tyłu przez to, że zrobiłem pandema i to wszystko było takie szerokie. Ośka została zamieniona na, uwaga, 40, pełny trzpień od koparki. A dokładnie od siłownika do koparki. Więc fizycznie wygiąć to będzie ciężko. Wydaje mi się, że prędzej urwie felgę, albo wyrwie na przykład, nie wiem, krawężnik z ziemi, albo drzewo. Coś na pewno wyrwie. Na pewno nie ośka. To jest pierwsza akcja. Druga akcja jest taka, że jest to pierwszy projekt, który wyszedł spod mojej nogi, który ma hamulce na przód, ma zrobiony na tym skręt, bo unikałem jednak tego, ponieważ no, wahacze z hamulcem utrudniają zdecydowanie podcinanie i kombinowanie, żeby ten skręt był duży, więc udało mi się zrobić dobry skręt, działa hamulec przedni i uwaga, oczywiście jest to driftobus nadal, więc hamulec przedni jest na oddzielnym pedale zamontowanym po środku, co oczywiście za chwilę postaram wam się pokazać, jeżeli Maciek nie zasłoni busa. Więc właśnie w tym momencie wjeżdżam na tor prawdę. Nie będę pokazywał, jak ustawiam tor, bo dobrze wiecie o tym, gdzie on stoi i jak go ustawiam. Więc szybciutko rozkładam pachołki, wyciągam zapasowego goksa, tak zwanego VIP karta, którym jeździła Karolina Pilarczyk i milion innych osób na ostatnich 3 eventach. I widzimy się za chwilę z wywiadem.
Panie, zostaw pan te koła. <laughs> Przedstawiam wam Maćka, nowy właściciel driftobusa. Właśnie dopompowuję kółka. Przedstawię wam teraz, co tu siedzi. Osiemnastka taka jak w Sylwii, sprzęgło suko takie jak w Sylwii. No i właśnie ta ciekawostka drobna, hamulce z przodu i trzeci pedał, który odpowiada za tak zwane awaryjne hamowanie. To podwyższona kierownica, bo Maciek jest mały, jest jeszcze mniejszy ode mnie.
Dwóch Maćków.
<laughs> I właśnie proponuję już uciekać. O właśnie, no widzicie. Kamerę trzeba kupić większą, jakiegoś VHS-a. Dobra, walnij to na ziemię, nic się z tym nie stanie. No dobra, słuchajcie. Trasa jest ułożona, standardowa, próbujemy coś.
Skleić.
Tak jest. No ja!
Szybciej się nie dało, był gaz do końca.
Ty leszczu! Dobra. Takie właśnie rzeczy się dzieją na szybkich treningach, także sub, like, pozdrawiam was serdecznie, elo. No i co? Jest dzień później. Jest dokładnie dzień później, a ja znowu jestem w tym samym miejscu. A tu jacyś nowi ludzie się pojawiają.
Że co?
<laughs> Że co? Jakiś nowy człowiek. <laughs> Co tu się dzieje? Zawsze na scenie. Kurwa, rzeźbi tam łożysko od tego, od sprzęgła. O. Dobra, idź i jedź. Jeźdź i obserwować. Ej, gazu, gazu! Gazu! O nie, nie, tak to nie rób! <laughs> Dobra, gaś, gaś go, gaś. Od razu gaś.
Jak spadłem, nogą przez przypadek do tego gazu dotknąłem i zamiast wiesz.
No wciągło cię, już zrobiłeś za późną przekładkę po błędzie i to tak zawsze się kończy.
No jeszcze nie leżałem w rowie.
No ale fajnie było, nie? <laughs>
No i chuj, plastyk poszedł.
Nie, no tylko wyskoczył z blaszek. Co ty tutaj strat nie ma żadnych, no nie rób sobie żartów, no.
No zobacz.
O i tam jeszcze masz jakiś skrawek czegoś.
Nie, nie.
A nie, to przepust, to spoko. No. No i widzisz, i pięknie. <laughs> Brawo.
Nagrało się.
A to jest Rafał. <laughs> Ciebie przedstawiłem na końcu.
Dziękuję.
<laughs> Tak jest.
Ale właśnie to.
Także dwóch nowych kierowców i jeden już po dobrym chrzeście. I tak, to mi się podoba, no.
Ale by nie było to tylko, że piętą nacisnąłem tutaj.
Piętą, no.
I wiesz, ja już stałem. I jak...
A wiesz co jest?
Co?
Mówiłem ci, że tam właśnie na to drzewko trzeba się trochę dohamować bardziej, żeby skupić się na tym, żeby ten zakręt jednak jak najszerzej iść, ale po linii, to wtedy tu cię nie wywala na studzienkę.
No, no. No.
A ty tak, delikatnie gazem, gazem, gazem. Widzę, że cię wyrzuca, zacząłeś popuszczać gaz, to jest tak jakbyś kurwa zaciągnął ręczny, więc jest jeszcze gorzej.
I od razu...
Ja ci mówiłem, jak ci zaczyna tak wyrzucać, to dwa razy puknięcie i but do oporu, żeby wyciągnąć, nie?
Trzeba się, wiesz, najpierw, <laughs> wiesz, to...
No a potem pomyłka tu i dziękuję, idzie do rowu. No całe szczęście to się nagrało. No dobrze, <laughs> to co?
Dobrze jest.
Jedziemy dalej. <laughs> O, to jest długa. Kurwa, wyhamuj się, ale...
Jak na początku ja cię nie mogę dogonić, bo ty szybciej startujesz. Bo ja mu delikatnie gaz, a on wiesz, mieli. Ale jak już kurwa się rozpędzę, to jest ten problem, że na tym zakręcie miałem za dużą prędkość. No i co kurwa, no jak przyhamujesz?
Delikatnie dohamowuję.
Tak? Ale tyłem czy przodem?
Nie, tyłem.
Tyłem.
Ucz się tylko tyłem.
No dobra, ale...
Kurde! Tak ładnie szło! I czym się teraz różni ta jazda, którą jechałeś teraz? Jechałeś delikatniej.
No.
Idealnie było. Ja wiem, dla ciebie za delikatnie, ale do par było tak idealnie, że ja po prostu nie wymierzyłem i skrawek cię zaczepiłem o narożnik.
Nie, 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 to nie chodzi o to.
Ale to by był taki przejazd, chłopie. Ty! Chodź się zamienimy.
No?
Zamieńmy się.
No ja muszę w Rafała, bo w twój się nie mieszczę, ale dobra, chuj.
O! Weź mi zderzak wyprostuj.
No?
Śruby blokuj.
O!
Jak taka lufa przyłożyła, to ja.
Chodź!
Lepiej idź małymi kątami, bo jak odjebiesz, to będzie lipa. Mówiłem? <laughs> Dobra, jest ogarnięte. Miałem cały czas praktycznie nogę na hamulcu.
Dobre było?
Dobrze było. Na razie, chłopaki.